Mamy 6 rano. A Alpy we Francji budzą się do życia. Tu idzie jakiś rurociąg, pięknie położony, a na dole w tle miasto, miasteczko w zasadzie, tam z tyłu następne. W końcu troszeczkę zimniej, 13 stopni. Ruch się zaczyna powoli, ludzie zaczynają jeździć. Lecimy do Anglii. Dzień zapowiada się sympatycznie. Jeszcze nie wiem, jak stąd zejdę. Wczoraj mnie troszeczkę przypiekło. Ale jest piękne. Jeszcze tutaj strzelimy focie. Zobaczcie, tam stoi jakiś pan. Jeszcze strzelimy focie. Jedziemy, bo naprawdę czas jest bardzo napięty, jak plandeka na żuku. A tam stoi nasza fura. Dobra, trzymajcie się, buziaczki. Ciao.